Dlaczego sięgnął pan po tak egzotyczny temat jak Pitcairn? Co pana najbardziej w tej wyspie pociągało?
Ten temat mnie w jakiś sposób zastał, znaczy jeśli mówimy o treści tej książki, bo z początku ta książka miała być po prostu kolejną opowieścią o kolejnej wyspie. Wyspy mnie w jakiś sposób fascynują, ta metaforyczność wyspy jako miejsca względnie zamkniętego, a więc pozornie łatwiejszego do zbadania, do ogarnięcia i wyspa jako też metafora komuny, wspólnoty. Ja mam w sobie jakąś taką tęsknotę do życia wspólnotowego. Stąd po Wyspach Owczych, wcześniej napisałem z kolegą książkę o Wyspach Owczych. Szukałem kolejnej wyspy do opisania. Trafiłem na Pitcairn, ale odnosząc się do pańskiego pytania, treść tej książki, tak, ona z początku tak naprawdę miała być o czymś zupełnie innym. Miała być książką o małej wysepce odizolowanej, względnie odizolowanej od świata zewnętrznego, o potomkach buntowników z Bounty. Z czasem tak naprawdę coś innego wyłoniło się z tych opowieści, które usłyszałem i w pewnym momencie już wiedziałem, że albo napiszę książkę o tych problemach społecznych, które dotykały i dotykają wyspę, a nie będzie to kolejna książka podróżnicza.
Bo to teoretycznie, przynajmniej tak się wydaje, miała być trochę książka o raju na ziemi.
To
Przynajmniej Pitcairn wydaje się takim miejscem postronnemu obserwatorowi, który nie wgłębi się w temat.
znaczy, ja tak naprawdę jadąc na Pitcairn, a wcześniej zanim pojechałem, popłynąłem na Pitcairn, byłem w Nowej Zelandii, gdzie tak naprawdę odbyłem szereg rozmów, które w jakiś sposób już ukształtowały temat tej książki. To zanim pojechałem do Nowej Zelandii, a wiedziałem, że chcę napisać o Pitcairn, to nie pozwalałem sobie na stawianie jakiejkolwiek tezy i nie miałem tak naprawdę żadnych ani pomysłów, ani oczekiwań, o czym ja chcę napisać. Wiedziałem tylko to, że zafascynowało mnie w jakiś sposób to miejsce i dlatego, natomiast w żaden sposób nie pozwoliłbym sobie na tamtym etapie nazwać Pitcairn rajem. Zdaję sobie sprawę z tego, że z tej fasadowości, tak, że no, Pitcairn jest trochę jak taka wieś potiomkinowska.
Jak udało się panu dostać na wyspę, na której nie przyjmują reporterów ani dziennikarzy?
Musiałem wpisać we wniosku wizowym informację o tym, że jestem doktorantem na Uniwersytecie Warszawskim, zainteresowanym antropologią. Nie nazwałem siebie antropologiem, którym nie jestem, natomiast wiedząc, że nie przyjmują na wyspę dziennikarzy, reporterów, filmowców, takich, którzy no, chcieliby opisać problemy społeczne na Pitcairn. Musiałem podać, no, tak naprawdę no, powiedziałem prawdę, prawdę i nieprawdę, tak? W tamtym czasie rzeczywiście byłem studentem studiów doktoranckich i nadal jestem zainteresowany antropologią.
Obcy są traktowani na Pitcairn jako zagrożenie. Pan szybko okazał się zgniłym jabłkiem. Nie czuł pan tam strachu?
Nie, byłem już o to pytany wielokrotnie, czy czułem ten strach. No właśnie nie, czułem raczej adrenalinę. Miałem takie poczucie, że muszę mieć oczy dookoła głowy, że no były oczywiście momenty, jakby to powiedzieć, no, w których czułem jakiś taki delikatny strach, ale on nawet niedelikatny, natomiast on mijał bardzo szybko, to znaczy była ta adrenalina. Strach pojawił się po powrocie z wyspy, kiedy otrzymałem najpierw informację o tym, że gdybym zdecydował się opublikować jakikolwiek tekst dotyczący Pitcairn, to władze poinformują stosowne władze, tutaj cytuję w miarę dokładnie, w Polsce. Później miałem jeszcze jakieś pogróżki.
No właśnie zastanawia mnie ta siła Pitcairneńczyków, bo oni często, zdaje się, blokują wydanie książek, blokują też dostęp do informacji, wycofują informacje z internetu. Jak im to się udaje?
Siła Pitcairneńczyków jest pozorna tak naprawdę, to znaczy niewielka, tak naprawdę ogranicza się do tego, do straszenia, do zastraszania tych, którzy mogliby się nimi interesować. Natomiast znów powtórzę, gdyby ten wątek wydaje mi się najmniej ciekawy, ponieważ no, powoduje to niebezpieczeństwo, że gdyby no, ta książka może być odebrana właśnie w kategorii sensacyjnej, na czym mi bardzo tak.
No takie demonizowanie, tak? Tej społeczności.
I czuję się w ogóle niezręcznie mówiąc o tym. To znaczy wydaje mi się, że problemy, które dotykają wyspiarzy i pewne mechanizmy tak naprawdę, które zachodzą między nimi, no są dużo ciekawsze niż właśnie ten wątek niedostępności, zastraszania i tak dalej.
Ale to wszystko, to znaczy to ich zamknięcie, to chyba wynika z tego, na czym oni są ufundowani jako społeczność, tak? Czyli jako uciekinierzy z Bounty, jako ludzie, którzy zawsze musieli walczyć o przetrwanie.
Otóż to znaczy Wróćmy do tej historii buntowników z Bounty. Tak naprawdę oni zakotwiczyli w pobliżu wyspy i osiedlili się na wyspie tak naprawdę ze strachu przed brytyjskim pościgiem. Więc tam z każdym kolejnym pokoleniem ludzie tak naprawdę dorastali w takim poczuciu zagrożenia, w poczuciu alienacji, w takim poczuciu tego, że jeśli my sami sobie nie pomożemy, to nie dość, że nikt nam nie pomoże, ale jeszcze, że ludzie z zewnątrz zawsze niosą zagrożenie. Wydaje mi się, że tutaj wrócę do takiej historii z jabłkiem i ananasem. Na Pitcairn na ananasy mówi się jabłka, choć jabłonie na Pitcairn nie rosną. Najprawdopodobniej któryś z buntowników skrócił pineapple do apple i się przyjęło. I tak najprawdopodobniej było również z tym, że obcy jest zawsze zagrożeniem. No co jest ważniejsze? To w warunkach częściowej izolacji, czy to, co wie i mówi i jak żyje mój dziadek, pradziadek, ojciec i wujowie, czy to, że raz na jakiś czas przyjedzie, powiedzmy, nie wiem, ktoś z Nowej Zelandii i powie, że gdzieś indziej panują inne zasady. Stąd być może ta nieufność, między innymi stąd ta nieufność Pitcairneńczyków do ludzi z zewnątrz.
Mnie najciekawsze w całej historii wydaje się to, w jaki sposób wspólnota przestała być wspólnotą, bo ona w pewnym sensie przestała nią być. Rzeczywiście ta koegzystencja na Pitcairn do pewnego momentu wyglądała bardzo dobrze, aż do momentu, kiedy pojawili się chłopcy, czyli można by ich nazwać gwałcicielami wprost, tak? Ten pozorny raj przypomina dzisiaj powiedzmy wyspę z Władcy Much Goldinga.
Mhm. Ktoś powiedział takie, nie ktoś, tylko Katie Marks, nawiązując też do Goldinga, napisała takie fantastyczne zdanie, że postaw na skalę, już nie pamiętam ilu, no, kilku mężczyzn, kilkanaście kobiet, przykryj tę skałę wiekiem i zobacz, co odkryjesz po 200 latach. I to jest właśnie historia Pitcairn. Jeden z mieszkańców tej wyspy opowiedział mi, streścił mi historię tej wyspy pięknymi słowami. Człowiek zastał sad mandarynkowy, zatruł go i zatęsknił. Ja wierzę, pan wspomniał o tym, że to jest historia rozpadu wspólnot. Ja wierzę, Że historia tej wspólnoty jest i będzie sinusoidą, to znaczy nie mogę powiedzieć, że tam był kiedykolwiek ten przysłowiowy raj. Natomiast jeśli kiedyś było lepiej, a później było gorzej, to wierzę i czuję i to też jest tak naprawdę no, moje odczucia są nieistotne. Istotne są odczucia mieszkańców, którzy opowiadali, że jest coś takiego, można zaobserwować, trudne i bardzo powolne, ale jednak próby odbudowywania tej wspólnoty. Pamiętam taką sytuację, to znaczy ta sytuacja została mi opowiedziana, że mniej więcej rok czy 2 lata po zakończeniu procesów, kiedy wyspa była silnie podzielona, to znaczy wtedy były największe antagonizmy, jedna z mieszkanek postanowiła wyprawić urodziny. I wtedy, po tych 2 latach od procesów, pierwszy raz od dawna, od tych 2 lat spotkali się wszyscy Pitcairneńczycy przy jednym stole. Atmosfera była bardzo niemrawa, bo ludzie mieli nadal sobie dużo za złe, ale jednak usiedli wspólnie do stołu. Ja z kolei obserwowałem no, takie święto na Pitcairn obchodzone tylko przez niektórych wyspiarzy, dzień urodzin królowej. Więc część mieszkańców zbojkotowała to święto. To są rodziny tych napastników, no i sami napastnicy. Natomiast uczestniczyli w tym święcie no, głównie obcy, czyli ludzie, którzy, no, Brytyjczycy, Nowozelandczycy, Amerykanin, który mieszka na tej wyspie. Ale także no niektóre, no, to jest oczywiście umowne określenie, bardziej liberalne rodziny pitcairneńskie.
A co rozbiło tę wspólnotę? To znaczy rozbiło, co doprowadziło do kryzysu? Czy wina leży tylko właśnie w mieszkańcach, czy też można jej szukać na zewnątrz? Czy te czynniki się nakładają?
Nie jestem w stanie panu odpowiedzieć na to pytanie. No, wiem, że no, historia wyspy Pitcairn i tych stosunków międzyludzkich byłaby dobrym przyczynkiem do dyskusji między zwolennikami Rousseau i Hobbesa. Tak? Ten pierwszy uważał, że człowiek w warunkach tak jest z natury dobry.
Jest z natury dobry, tak? A tutaj tak wychodzi na to, że jest zły.
No więc historia tej wyspy jednak pokazuje, że człowiek dąży do destrukcji i autodestrukcji. Tych przyczyn można szukać tak naprawdę w kilku obszarach. Ktoś powie, że to genetyka, tak? Bo ci mężczyźni w jakiś sposób, no, kim oni są? Potomkami tych buntowników z Bounty, którzy często tak naprawdę byli Szemrani ludzie z jakichś takich często wyjmowani z kryminału i byli zaciągani siłą na statki. Z drugiej strony są potomkami Tajtanek. W czasie, kiedy rozgrywał się ten bunt na Bounty, w kulturze polinezyjskiej ten okres, w którym dziewczynka stawała się kobietą, rozpoczynała życie seksualne. To był właśnie okres 11-12 lat. Znów wracam do tego ananasa i jabłka, tak? Co jest ważniejsze, czy to, co opowiada mi mój ojciec, czy to, jakie prawa panują na zewnątrz. No więc z jednej strony to jest genetyka, z drugiej strony tak naprawdę przeskoczyłem już, to jest jakiś determinizm i uwarunkowania kulturowe. No tych przyczyn tego, że ludzie się krzywdzą, jest na Pitcairn, wydaje mi się, że jest wiele. To, co jest ciekawe, to to, że żaden ojciec nie pomścił podobno swojej córki za to, co spotkało te córki. Zamiast tego podobno tam mężczyzna nigdy nie uderzył drugiego mężczyzny, co też nie jest prawdą, natomiast oni tak utrzymują, ale dużo częściej zamiast wymierzyć jakąś, no, bronię się przed użyciem słowa sprawiedliwość, to mężczyźni wychodzili nocą do sadu i podtruwali drzewa tym, których w jakiś sposób nienawidzili.
Rewanż.
To, co jest też charakterystyczne dla tej wspólnoty, to ten system przysług. Przysługa na Pitcairn no, jest walutą no, cenniejszą niż pieniądz. Dlaczego tak jest? To znaczy, no, oni są zmuszeni, tak, żyjąc na tych ponad 4 kilometrach kwadratowych, na niewielkiej wyspie w kilkadziesiąt osób, są zmuszeni współpracować ze sobą. Przypominam sobie historię kobiety, która spadła ze skały do morza podczas sztormu, to znaczy fala uderzyła w skałę, ona spadła do oceanu i na jej ratunek rzuciło się 4 mężczyzn. Uratowali ją, chociaż wszyscy myśleli, że rzucają się na pewną śmierć. Ta kobieta później, podczas procesów, broniła tych mężczyzn. To też umyka prostej ocenie, że to akurat z tego powodu broniła tych mężczyzn, bo tych powodów jest oczywiście znacznie więcej.
No, wydaje się po prostu, że dla nich wspólnota jest najwyższą wartością. To jest taki główny czynnik tej obrony chyba.
Tak, to też jest ciekawe, bo
To jest coś, czego my nie mamy, tak? Czego nie ma już Europejczyk właściwie, że bardzo rzadko ma.
nie ma, ale co tak naprawdę w jakiś sposób, gdyby na siłę przełożyć to na grunt polski, to przypomina mi to taki syndrom, znaczy takiego syndromu nie ma, ja tak sobie to nazwałem, syndrom zubożałej szlachcianki czy szlachcica. Wyobraźmy sobie, że jest człowiek, który no nie osiągnął w życiu zbyt wiele, który nie ma możliwości na to, żeby realizować swoje plany życiowe, natomiast którego nazwisko tak w jakiś sposób odnosi się do ludzi gdzieś w przeszłości zasłużonych, na przykład do nazwisk szlacheckich. Znam kilkoro takich ludzi i oni często powtarzają właśnie, że nieważne, nic nie mam, nic nie osiągnąłem na polu intelektualnym, materialnym, ale jestem potomkiem, powiedzmy, tego Czartoryskiego umownego, tak? No to tak samo jest na wyspie. Ci ludzie w znakomitej większości są pozbawieni wykształcenia. Oni mają kompleksy, to trzeba to powiedzieć, na tym polu intelektualnym, jak również materialnym, w kontaktach z ludźmi z zewnątrz. Natomiast są dumnymi potomkami buntowników z Bounty, a w szczególności przywódcy tego buntu Fletchera Christiana.
Jeszcze chciałbym na chwilę wrócić do pytania o naturę ludzką, bo mnie się wydaje to najważniejszym zagadnieniem w pana książce i rzeczywiście tam jest ta opozycja, bo pan Rousseau przywołuje pan w cytacie, chyba też Montaigne'a, między Rousseau a Hobbesem. To, czy wyciągałby pan wnioski po Pitcairn, że człowiek jest raczej zły z natury, czy zupełnie odrzuciłby pan?
No oczywiście, że nie wyciągałbym takich wniosków, ponieważ jestem daleki od wyciągania jakichkolwiek wniosków. Znaczy nie daję sobie tego prawa. Wydaje mi się, że jestem jeszcze zbyt młody, zbyt głupi, żeby takie wnioski wyciągać. Natomiast to, co mnie interesuje, to jak gdyby przedstawianie problemu, zagadnienia tak naprawdę z możliwie jak największej ilości stron. Niech te wnioski wyciągają mądrzejsi ode mnie.
Jeśli można coś zarzucić pana książce, bo ja mam jednak taki mały zarzut do niej, to to, że spędził pan tam mało czasu. Nie czuje pan, że coś panu umknęło?
Wie pan, i tak i nie. To znaczy ja nad tą książką pracowałem 3 lata.
Nie wiem, czy to jest mało czasu.
To jest dużo czasu, ale z drugiej strony mało czasu na wyspie, tak?
Więc ktoś powiedział, że żeby napisać dobry reportaż, to trzeba być w danym miejscu 3 dni albo 3 miesiące, tak? Ja nie ukrywam, że ten reportaż jest tekstem wrażeniowym, opartym o, podkreślam, o gruntowną tak naprawdę wiedzę, lektury. Wydaje mi się, że przeczytałem wszystko, co było do przeczytania na temat tej wyspy i nie tylko, i całego problemu. Czuję, że przygotowałem się w możliwie najlepszy sposób i jak gdyby no to kryterium, że byłem tam 10 dni, kompletnie do mnie nie przemawia i wydaje mi się, że to, co... Proszę też zwrócić uwagę, jak ja piszę, znaczy o to, jak ja napisałem ten tekst. Ja ani razu chyba nie pozwoliłem sobie na stwierdzenie, że coś jest. Ja co najwyżej mogłem powiedzieć, że wydaje mi się, że coś jest. A tak naprawdę oparłem tę relację na opowieściach, relacjach, emocjach innych ludzi. Tam w tej książce jest mnie naprawdę bardzo mało, jednocześnie dużo, jasne, to taka sprzeczność. Natomiast nie pozwalałem sobie na własne oceny, więc czy byłem 10 dni, czy byłbym tam 3 miesiące, nie wiem, czy bym po 3 miesiącach mógł powiedzieć o tej wyspie więcej.
Na koniec chciałem spytać, czy przymierza się pan do jakiegoś polskiego tematu, bo do tej pory właśnie wyspy pana najbardziej zajmowały. Czyli najpierw Wyspy Owcze, teraz Pitcairn.
Teraz obiecałem sobie odpoczynek, ponieważ ta książka bardzo mnie, znaczy dużo mnie kosztowała emocjonalnie i też poświęciłem jej, tak jak wcześniej wspomniałem, no prawie 3 lata. Więc obiecałem sobie odpoczynek od takiego pisania, pisania. Tak naprawdę no, za 2 dni będzie miała miejsce premiera jeszcze jednej mojej książki. Tylko zupełnie innej, a jednocześnie to jest temat polski, natomiast to jest taki temat, który został mi zaproponowany. Ja w pierwszej chwili myślałem, że go odrzucę, ponieważ to jest książka o Bogusławie Mecu, który był piosenkarzem estradowym. I to jest kompletnie on, jego twórczość to nie jest moja bajka. Natomiast kiedy już po tych wstępnych rozmowach z jego bliskimi usłyszałem tak naprawdę historię jego życia, a ta historia jest fascynująca i zaryzykuję stwierdzenie, że nie mniej fascynująca niż historia Pitcairneńczyków. To jest też bardzo trudna historia człowieka, który w jakiś sposób Był od najmłodszych lat okaleczony i później okaleczał innych, gdzie estrada jest tak naprawdę tłem, to nie jest historia o piosenkach i piosenkarzach, tylko o konkretnym człowieku, jego relacjach z innymi ludźmi, gdzie estrada jest właśnie tym takim środowiskiem niezwykle stresogennym, o czym opowiadają. Udało mi się namówić na takie rzeczywiście bardzo intymne rozmowy bliskich Bogusława Meca, także jego kolegów, którzy rzeczywiście no, zdecydowali się, odważyli się przełamać tę barierę takiego blichtru. I to jest taka książka. Natomiast mam w planie jeszcze jedną książkę wyspiarską, czy też no, dotykającą tematu wspólnoty, gdzie ta wyspa w tym przypadku jest pojęciem czysto metaforycznym. I rzeczywiście historia, którą chciałbym opowiedzieć, zdarzyła się w Polsce. Jest to niezwykła historia, natomiast przepraszam, nic więcej na ten temat na chwilę obecną nie chcę i nie mogę powiedzieć. Tak, to byłoby na tyle.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.